Dzień dobry. A co to dzisiaj się stanie? Luka się cieszy. Radzie, a co to dzisiaj się stanie? to mi się nie stanie, bo już się stało, bo no. już widzę, że czeka pod domem. Radzi już tu wypatruje moi kochani. Ten biały Wan mi coś przywiózł. Cześć Luneczka, co panu wam biały? Idzie, idzie pan. Idzie, idzie pan. I darata tuta to tu, tu, pi i pobie... mam nowy telefon tym. Jezus, jaki ty jesteś głupi. To jest nasz język. My no, tak jak zawsze mówimy. Zopienimy. Ale ludzie nie muszą znać naszego języka. Ale ludzie nie tudem takiego <laughs> niedzielę. No to po co mówisz? Dobra, idzie do ciebie. Cicho, cicho, cicho. Słuchajcie, słuchajcie. kołatki. Liski, urwiski. Lunka? Lunia. No już! Już! Rozpakuję Ci mój rączki szybko. Eee. <laughs> Proszę kochanie, dostałaś 50 funtów na wino. A, to pewnie takie jak Tim dostał, co zamówił czerwone i białe. No dobra, mniejsza z winem. Proszę pokazać jak to wygląda. Czy to jest ze skóry? Co? No. Tak wygląda jak ze skóry. A nie, to taki plasticzek. Zwyczajny, zwykły plasticzek. Dalej. Bambolku, ja bym nie chciała na, nagrać, ale bym wolała może, żebyś usiadł tutaj, bo to jesteś pod światło. <noise> nie to, Nie to, żebyś jakoś tam specjalnie płakał, widzę. Ja chcę, te, ja chcę porównać do tego, wiesz? Przesuniesz, chcesz sobie przesunąć stolik? I zobaczyć? Dobrze. Robimy, moi kochani, mini unboxing. Pierwsze wrażenie. O. Otworzyć ci? Daj. daj. Nie dam. Do jutra będziesz otwierał? Będę. Zepsujesz pina. O ale wielki? Taki miał być. Takie same. Nie jest Tak myślisz? Mhm. No, widzę, że jest większy. A pokaż nałożymy ten na ten. Szerokości, no dobra, 2 mm, może jest większe. Ciekawe, jaki ma obraz. A ja dzisiaj już zdecydowaliśmy, że Radosław mi podaruje swój stary telefon, a ja swój sprzedam, bo jego stary telefon robi ładniejsze zdjęcia. Tak. Czy zmieniłeś zdanie? Nie, dam ci ten. Ja. Nie, ci ten. ja... Dobra. I teraz trzeba wsadzić kartę. O co przychodzi w zestawie? Zobaczę, tutaj mogę zobaczyć na pudełku wcześniej, jak wkładasz kartę? Widzieliście telefon, karteczka, ładowarka, kabelek. Wiesz, że ten telefon nie ma gniazda na słuchawki. A ma słuchawki tu? To jest słuchawka. Słuchawki właśnie teraz wyciągnęłam. A? No. A, no to nie ma gniazda takiego słuchawkowego starego, tylko ma gniazdo słuchawkowe. Takie USB. Nie ma jacka już. Już nie robią z jackami Dziwne, co? Mogę otworzyć? Możesz. Aha, ale dziwne, patrzcie. Na no taki ten jak ładowarka. I nauszniki, i zamienniki są spoko. No i tak ja używam zawsze słuchawek tych wszystkich. Lunia, co pan ma? Pan to ma dobroci, a dobroci ostatnio, tak? A ty nie miałaś nic dokładnie robić do Nie. No i co? I to wszystko, więc nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. A dziwne, że nie masz pina do otwierania telefonu. No nie ma nic. Może ci kartę? Radio? Proszę. Pokaż kamerę z tego, pokaż jaką wygląda. Ładne. Jakie kamery, dużo. Ładne. Proszę. Konia, upuść. 5G, 5G wziąłeś? No, wszystkie S20 Plus jest już 5G. Nie są wszystkie 5G. S20 nie jest 5G, a ten jest. A wiesz, że niektórzy mówią, że 5G daje wirusa? Od 5G ludzie chorują na wirusa? Wirusa. No, że... Wirus to jest zwierzątko takie małe. Jak tak, że stąd, ale no. że stąd się wziął niby wirus obecny. No Zjadamy przecież... na to. Co to? Czeski? No. A różne języki. <laughs> ale już pamiętam, że to moim tak samo było. I co się stało? I co się stało, Radzia? Nie ma przejściówki jednej. Dziwna. No dziwne, no bo jest. mówiłam, jest, było takie maleńkie pudełeczko, gdzie to pudełeczko? Tam, ale ono jest puste i teraz nie masz jak z był... transferować danych, tak? Tak, tu to były, to były takie, takie coś potrzeba, a nie mam, boję, jest to, zostawiam telefonu. No, no trudno, użyjemy czegoś innego. Transfer danych. A to tylko do jednego razu ci potrzeba, tak? tak. Tylko do tego. A, dasz radę. Już się zrobił porządek. Chcę już przysłać wszystko. I się robi się. Ale to jest mądre, co? I masz wszystko w tym telefonie już, tak? Tak. To tak robiłeś sama ze wszystkimi, nie? Że z jednego do drugiego. A patrz, jaki tutaj biały jest ekran, a tu jaki... Nie, to jest nowy czemu? Ten... No bo nie jest jeszcze Aha, i tu folia jest. W razie znalazł fajną funkcję w telefonie. Co tam znalazłeś, że co można? Że można zrobić ten oddalenie. Już widzę cały pokój, czujesz? To, do... z, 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 z to dobry aparat do tego, do agencji, jak one się nazywają, mieszkaniowych. Mieszkaniowych. I ja cały ten, tą to, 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 to ścianę widzę i tą. Pokaż zdjęcia. Chociaż nie wiem, czy chcę bo bałagan. <średziny> wow. Ale długi. <średziny> no że co? No. Wzięłam radkę telefonu, żeby zobaczyć, jaka jest różnica w nagrywaniu. Także zobaczymy. Za chwilę nagram jeszcze coś moim telefonem i zobaczymy, e, czy widoczna jest różnica. O, może w ten sposób. Na zdjęciach jest kolosalna. Zobaczymy, jak będzie z filmami. Teraz dla porównania nagrywam wszystko to samo moim telefonem e, S9. Zobaczymy, czy jest różnica. Wiesz, ja sobie robię taki, przed chwilą twoim nagram, a teraz moim ten sam kadr. Ciekawe. Co dobrego jesz? świńskie łóżko. Świńskie łóżko, tak? Patrzyłam moi drodzy, co tutaj jeszcze mogę zasiać w tym roku. No i. A nie, sałaty, nie, sałaty na razie mamy dużo. I wzięłam marchewkę, koper, buraki, rzetkiewkę. No i to tyle tak naprawdę. W ogóle wzięłam sobie loda i przyszłam i będę czytała książkę. Jaka dzisiaj jestem, powiem Wam, smutna. Długo tak nie miałam, po prostu jest mi tak smutna i chce mi się płakać, a nie wiem, co jest zgrane, także.

i've been trying to get my weight up staying prayed up meditating and taking time away you always posting up pictures trying to look like you're winning i'm writing rhymes in the kitchen soaking in moments we live in yeah you got the nerve to be on me faking your life for the IG. if you got my number don't add me cause baby i'm on okay. Mamy obiadek kochani. Eee, weczce był Briani, znowu ryż. Robiony w termo, no i robiony ręcznie przez Radosława. Halo? Halo? Męża, męża mojego wspaniałego rybka Chili, którą wiem, że robiliście i którą uwielbiacie tak samo, także bierzemy się za jedzonko. Halo! Hola, cika. Nagrywam. teraz się pod tobą załamuje. Nie załamuję, <laughs> mam suchą dupkę. <laughs> Też jestem taki siedzący. Ale dobra, niechaj będzie. Tam oddamy jelonką, bo ja przebiłem ich. A kupię ci też takie idące. Co znane? Mm. Mm, nie. Tak? Nie. Chyba zaraz do ciebie wskoczę. Ciepło? Wiesz co? Jest woda z jedna, ale na materacu jest po prostu rewelacja. Jest gorąco z zewnątrz i ci odbija wszystko mm. i chłodzi ta woda. Super. A ile y, kaczka pokazuje stopni? Ja dopłynę. Dobrze, że jest taki duży, że można pływać. No, kaszka to 22 stopni. No, latało troszkę muszek, bo bez nauki. Było 18, ale co tu mam <noise> dziurę na piwko. Jeszcze jeden stopień. Super, ale fajnie. No, ale trzeba znowu wyczyścić i zobaczyć, ile muszek naleciało. No, to dzisiaj Założymy ten. Pokrywkę, A no. ja dzisiaj jeszcze wiesz, kupię odkurzacz taki specjalny do wody, do mm. do Idziemy z Lonką na spacerek, ale zobaczcie, mamy brzoskwinki. Boże, jakie pyszne! Nie macie pojęcia, słodziutkie. Jak polskie. Prawda? Tak, pyszne. Ale zobacz, jak ładnie ten słońce zachodzi. Znaczy już zaszło, ale niebo wygląda jakby cały czas zachodziło dopiero. Wrzucimy więc partię dronem, jeszcze nagram zachód słońca. Aha, koniecznie. Raz Radkowi prawie się udało. Raz prawie się Radkowi udało nagrać właśnie zachód słońca, bo gdzieś tam sąsied e, wyszedł. Słowo do słowa, i wyszło to, że Radek Madrona no i sąsied chciał zobaczyć, jak to wygląda. E, I wystartował Radek w górę. I właśnie widać tam kawałek zachodu słońca. Znowu się dzisiaj Ja w ogóle wyglądam jak chłopiec. Zobacz, widzisz? Mimo, że wyglądam jak chłopiec. Piękny chłopiec jest w ogóle mówiłam Wam przedtem? Miałam się taki smutny dzień i wcale mi się nie polepszyło, cały czas mi jakoś tak smutno jest, nie wiem co jest grane, po prostu jest mi smutno. A jeszcze wiecie co Wam chciałabym powiedzieć? Że ostatnio dwie dziewczyny, które mnie oglądają pisały do mnie, że im się śniłam. E, jednej się śniło, że jestem w ciąży, drugiej się po prostu śniłam. A dzisiaj <grytania> e, moja znajoma z pracy też sobie napisała, że też jej się śniłam. Mm. Nie wiem co jest Trzeba w baterię zagrać, a dzisiaj już chyba nie zagrałem. Nie wiem co jest grane, mam nadzieję, że nie umrę. Nie. <noise> teraz się boję, nie, nie. ale dziwnie, no że mi się Jeszcze zajął z pracy, okej, okay, ale ale jak mnie ktoś nie zna, to po co u mnie śni? Ale koszmar, czy co? Mm -mm. Ale ładnie kamera wygląda, teraz. A, to niedługo będzie lepiej wyglądało, będzie ja miała moją. Nie, coś się stało, zobaczcie jaki ładny obraz. Przepraszam, że mówię z brzoskwinią w usach. Że w końcu umyła się kam kamerę. No zobacz jaki ładny. Nie, no zobacz tutaj. Tutaj jakiś brzydki ten jest to. Widzisz? O, tu o ten, ten. To o. Jakiś smar na tym. Smar? No dobra, idziemy. Ale teraz przyjemnie. Tak już chłodnawo, już mam bluzę. O, Range Ranger. Kilkiecka cały czas? Ale masz no czarne nogi. No czarna ja jestem cała ojarana, zjarana. Tobie to jeszcze tylko kastaniety kupić. Do tej spódniczki? Hmm. A mi ten, a mi płachtę. Do byka? No bo byka już mamy. Rudy <lunka> byków. Boże, jak ja ją strasznie kocham. Dobra, idziemy na ten spacerek, do potem. Ależ śliczne. Co? Niebo, zobaczcie. Pięknie. Moi drodzy, wróciliśmy ze spaceru i... Yy... Skończyłam montować film i właśnie go opublikowałam. I bardzo rzadko to robię, ale będziemy oglądać ten film na dużym. W ogóle bardzo rzadko oglądam swoje filmy. Bardzo często opuszczam nawet bez sprawdzania, niestety. Ale bardzo rzadko też oglądam na dużym screenie, ale będziemy go oglądać na dużym screenie, bo chcę zobaczyć te wszystkie widoki, bo to był ten film Speak District, także. Chcę mi się to jeszcze raz zobaczyć. Jak montowałam, to mi się gęba śmiała. Radek co chwila, czemu się śmiesz? Czemu się, się cieszysz? Co się dzieje? Co się dzieje? A to po prostu były takie piękne widoki. Trochę żałuję, że tak dużo ucięłam, bo materiału było na 45 minut, zrobiłam film na 14. Nie chciałam też tutaj nikogo zanudzać, ale mogłam zrobić dłuższy i więcej widoków, powrócić. Ja się jestem teraz na siebie zła, ale siedziałam przy tym ponad 2 godziny. Ach, no dobra, oglądamy. Maybe don't check for me